Wydawało się, że obfite połowy nigdy się nie skończą. Nadszedł jednak czas, kiedy Zatoka Pucka zaczęła przegrywać z coraz silniejszą presją człowieka. Dramatyczne zmiany przyniosły lata 70. i 80. XX wieku. Do zatoki spłynęło wówczas wiele różnorodnych zanieczyszczeń, powodując m.in. jej nadmierne użyźnienie. Dla płytkich i zamkniętych wód wewnętrznej Zatoki Puckiej Ryf Mew okazał się granicą, która przyspieszyła procesy degradacji.
Zanik łąk podwodnych, pojawienie się glonów, tych brunatnic, tego co widzimy dosyć często wyrzucane na brzegi, spowodowało, że zmieniły się warunki życia. Niektóre gatunki ryb, oczywiście nie wszystkie, wymagają odpowiednich roślin żyjących w wodzie po to, aby na nich złożyć ikrę. Jeżeli nie ma tych roślin, to one po prostu w danym miejscu się nie rozrodzą, nie mogą się rozrodzić, czyli nie ma następnego pokolenia, w związku z tym po jakimś czasie te ryby giną.
Nie jest takie proste powiedzenie, że wejść tu i tamto. To oni wyczują, jak my będziemy siedzieli, przepraszam, że tak się wyrażę, w szambie, to nie będziemy tam się dobrze czuli. Jak pójdziemy gdzieś, będzie fajne, czyste powietrze, to inaczej się czuje. Siarkowodór czuć jest już tutaj, a tak? Ryba wyczuje to błyskawicznie. Sam śledź 0,1 stopnia stwierdzono naukowo temperaturę wyczuje różnicy wody. A inne ryby, oni z nami nie rozmawiają, tak my nie wiemy. <laughs> W tym roku minęło 46 rok. Cały czas tu jesteśmy. Małe morze inaczej po polsku, albo myli morze po kaszubsku, nawet wiek kiedyś mówiło się. Do 83 to jeszcze tutaj były różne gatunki, jak szczupak, płoć. Okoń się teraz już pokazuje też. Kilka lat go nie było. Nawet krewetki przez 5 lat nie było można złowić. W 60. latach to tutaj nawet 35 łodzi wypływało z haczykami. To było więcej łodzi na morzu jak przy tym. A w zeszłym roku dwie łodzie były.
Świat rybactwa przybrzeżnego, uprawianego na małych, otwartych łodziach w wodach wewnętrznej Zatoki Puckiej, praktycznie już odszedł. Pozostały kutry, które swoje porty mają na wschód od ryfu Mew. Ich załogi łowią jednak inne gatunki ryb w innych akwenach.
No nie ma już typowych rybaków, mogę to przydać na przykładzie Osłonina, gdzie kiedyś tętniło to życie rybackie, była przystań rybacka, sieciarnia, łodzie pięknie kołysały się na falach, można było rano spotkać rybaków naprawiających sieci, bo wiadomo, że na różne rzeczy natrafiają, nie tylko na rybę. Ich już nie ma. Ten świat, który ja próbuję ocalić na starych zdjęciach, dokumentach, on już nie wróci.
Jeszcze kilka lat temu wiele wskazywało, że podwodny świat płytkich wód Zatoki Puckiej będzie utracony na zawsze. Jednak część negatywnych zjawisk udało się ostatnio co najmniej zahamować.
Efektem tego zanieczyszczenia była zmiana struktury dna z piaszczystego na muliste. W tych miejscach, gdzie jeszcze zostało piaszczyste dno, zaczyna pojawiać się trawa morska, symbol de facto Zatoki Puckiej wewnętrznej, tworząc właśnie bardzo obszerne łany. I takim, można powiedzieć, sztandarowym przykładem jest właśnie tutaj ten Ryf Mew od strony Zatoki Puckiej wewnętrznej, gdzie odnotowujemy pojawianie się dość znacznych połaci trawy morskiej.
Istnieje taka prawidłowość ekologiczna, że nigdy ekosystem nie wraca do stanu, z którego wyszedł. Czyli czegoś, co opisywane jest w książkach, tych łąk podwodnych, w stanie takim, jaki był kiedyś, na pewno mieć tu nie będziemy. Wszyscy, którzy zajmują się zatoką i badają zatokę, to powtarzają jedno, że stan zatoki się poprawia. Zatoka jest siedliskiem wielu bardzo ciekawych gatunków ryb. Mamy tutaj sporo gatunków prawnie chronionych. Z takich najciekawszych może to iglicznia i wężynka, czyli ryby spokrewnione z konikiem morskim, przypominające swoim wyglądem właśnie źdźbła trawy morskiej.
W rodzinach wężynek i igliczni samce zachodzą w ciążę. Inne ryby Zatoki Puckiej także potrafią nas zaskoczyć. Kur, zwany przez Kaszubów diabłem, wygląda groźnie, ale w życiu okazuje się bardzo czułym ojcem. Odpowiedzialności za potomstwo nie unika również samiec taszy, ryby niespełna 30-centymetrowej. Wygląda, jakby przed chwilą wyszła z siłowni, a w dodatku potrafi przyssać się do wszystkiego. Malutka babka czarnoplamka, najmniejsza i najbarwniejsza z babkowatych, żyje krótko, niecałe 2 lata.
Jej daleka krewna babka bycza przybyła do zatoki z Morza Czarnego i Azowskiego. U nas znalazła wreszcie swoją wodę obiecaną. Węgorzyca to jedyna bałtycka ryba, która nie składa ikry, ale rodzi żywe potomstwo. Mały samiec ciernika sam buduje gniazdo, a potem skutecznie broni potomstwa przed żarłocznymi wrogami. Stornia, zwana na patelni flądrą, to najczęściej poławiana ryba płaska w Bałtyku. Rzadziej spotkać można turbota. Podobny do storni, bywa od niej nawet 2 razy większy. Światy po obu stronach ryfu Mew ciągle nas fascynują. Na szczęście coraz mniej pasuje do nich powiedzenie utracony raj Bałtyku Południowego.
Dla ludzi, którzy patrzą, umieją patrzeć i słuchać, to dla nich cudowną rzeczą jest przelot mewy, dzikiego ptactwa. Dla mnie jest to całkowicie inny świat, dlatego niektórzy nazywają mnie innym człowiekiem, dziwakiem, gdyż ja bardzo często po pracy uciekam do ciszy. Siedzę na brzegu, fotografuję, myślę, coś piszę. To jest całe moje życie.